Co jest czym? Kto jest kim? Na czas naszej wspólnej podróży odłożymy na bok wszystko, co posiadamy. Nie mam na myśli telefonu, zegarka, torebki, ubrań i tym podobnych. Mówiąc odłożymy na bok wszystko, co posiadamy, mamy na myśli to, czego odłożyć nie można. A zatem swoje imiona, swój wiek. Zapomnij teraz o tym, kim jesteś. Odłóż na bok wszystko to, co cię określa w tym świecie. Spróbuj osiągnąć stan czysty, zerowy. Stan, z którego możesz wyruszyć w każdym kierunku. A za parę chwil wszystko wróci na swoje miejsce. Jesteś człowiekiem z głową w chmurach. Czysty, uważny, odbierający, akceptujący. Teraz jesteś człowiekiem z głową w chmurach. Jesteś marzycielem. Gdzie teraz patrzysz? Przed siebie? Spójrz teraz w lewo, w prawo. Ludzie na ciebie patrzą? Nie dziw się, gdybyś był na ich miejscu, też byś się przyglądał człowiekowi z głową w chmurach. Zresztą ty też teraz na nich patrzysz. Znajdź jedną osobę, która patrzy na ciebie. Pomachaj do niej. Śmiało. Zatrzymajmy się w tej chwili. Poświęćmy tej chwili swój czas. Zapomnij o swoich planach, obowiązkach. Jesteś tu i teraz. Reszta jest nieważna. Tylko tu i teraz. Mamy ustalone. Nie ma znaczenia to, jak masz na imię. Dla potwierdzenia, że się rozumiemy, każdy z nas uniesie prawą nogę do góry. Trzy, cztery. Prawa noga do góry. I opuść. Nieważne ile masz lat i kim jesteś. Lewa noga do góry. Trzy, cztery. Lewa hop do góry. I opuść. Nie ma znaczenia to, czy jesteś mężczyzną, czy kobietą. Jesteś marzycielem. A marzyciel nie zastanawia się nad tym, kim jest, lecz czego chce. Przeciągnij się w dowolny sposób. Trzy, cztery. Ustawmy się jeden za drugim. Wiesz jak. Gęsiego. W niedużej odległości od siebie. Według ziemskiej miary tak w granicach dwóch metrów między sobą. Nie ma znaczenia, kto będzie pierwszy, a kto ostatni. Zrobimy na próbę pięć, może osiem kroków. Odległość jest dobra? Widzimy wszystko dookoła? Piękny szereg, jak na lekcji W F u. A jak W F, to kolejno odlicz. Od pierwszego. Śmiało.
Słabo słychać wasze odliczanie. Spróbujemy jeszcze raz. Trzy, cztery i kolejno odlicz. Mam zadanie dla pierwszego marzyciela. Jesteś teraz prowadzącym. Odpowiadasz za nas. Będziemy szli za tobą noga w nogę. Spróbujemy pójść po okręgu w prawo. Poprowadź nas tak, byśmy trafili w miejsce, w którym jesteśmy teraz. Zacznijmy od prawej nogi. Trzy, cztery. W rytmie prawa, lewa, prawa, lewa, prawa, lewa. Trochę mniejsze kółko. Jak nam się wszyscy przyglądają. Zatrzymajcie się. Obróćcie się tak, by ostatni był pierwszym, a pierwszy ostatnim. Teraz ty jesteś prowadzącym. Widzisz, jak to się wszystko zmienia? Inaczej w tej chwili powiedzieć nie można. Ostatni będą pierwszymi. Od prawej ruszamy po okręgu. Trzy, cztery. Prawa, lewa, prawa, lewa. Pomachajcie wszystkim. Zatrzymajmy się. Stań przodem do ludzi, zegnij nogi w kolanach. Zrobimy ukłon. Złap obydwiema dłońmi chmurę i na trzy, cztery lekko ukłoń się. Uwaga, trzy, cztery. Przespaceruj się teraz sam, ale nie za daleko, by nie stracić łączności. I teraz mnie posłuchaj. Nadszedł czas na ostatnie ustalenie naszej wspólnej podróży. Zapomnij o swojej tożsamości. Nie będzie ona potrzebna. Pozbawiając się tożsamości, uzyskasz możliwość pozbycia się własnych przyzwyczajeń i nawyków. Przyzwyczajenia i nawyki często nie pozwalają na zrobienie czegoś, co może być zaskakująco ciekawe. Weźmy na przykład kogoś o imieniu X. Przyjmijmy, że X nie lubi tańczyć. Jeśli X pozbędzie się na chwilę tożsamości i zapomni o tym, kim jest, będzie mógł zatańczyć, gdyż po prostu X nie będzie X-em, który nie tańczy. Przypominam, że jesteśmy w świecie marzeń, a w świecie marzeń wszystko jest możliwe. Zapomniałem o czymś ważnym. <laughs> Przywitać się. Mnie już znacie, oto ja. Przywitajcie się teraz ze sobą. Każdy z każdym. Podajcie sobie ręce. Każdy ma swoje własne marzenia. Wszystkie są prawdziwe i piękne. Spójrz więc w lewo. W prawo. Wszędzie wszyscy widzą te same obrazy. Różnica jest taka, że każdy z nas interpretuje je inaczej. Spójrz do góry. Każdy interpretuje świat inaczej, na swój własny sposób i każdy chce, by świat był piękny, prawda?
Wielu sceptyków zapyta, jak to zrobić, by świat był takim, jakim chcę go widzieć? Odpowiedź jest prosta. Spójrz przed siebie. To jest świat, jaki cię otacza. Może być światem złym, a może być światem pięknym. Wszystko zależy od tego, czego chcesz i na co się zgadzasz. Popatrz teraz, gdzie chcesz. W prawo, w lewo, do góry, w dół, może w siebie? Jeśli marzenia istnieją, to znaczy, że są częścią świata, pochodzą z tego świata. Więc dlaczego nie może świat być taki, jak w marzeniach? Marzenia się spełniają, jeśli tego chcesz. Wszyscy mają marzenia i wszystkim się one spełniają, jeśli tego chcą. Jak wszyscy będą mieli marzenia, by świat był piękny, to taki on będzie, gdyż będzie to potrzeba pochodząca z wnętrza. Będzie to potrzeba prawdziwa i naturalna. Natura jest prawdziwa. Wszyscy jesteśmy częścią natury. Trzeba jej słuchać. Jeśli pojawia się potrzeba kontaktu z naturą, daj ją sobie. Bądź dla siebie sprawiedliwy, a będziesz sprawiedliwy dla innych. Inni zaś staną się sprawiedliwi dla ciebie. Spotkasz też takich, którzy tego nie rozumieją i będą chcieli wykorzystać twoją sprawiedliwość, ale tylko dlatego, że pod słowem sprawiedliwość widzą naiwność. Chyba rozgadałem się za bardzo. Okej, już lecimy dalej. Co by tu teraz zrobić? Zróbmy kilka obrotów wokół własnej osi, tak aż się zakręci w głowie. Nie za szybko, by chmurka nie spadła z głowy. Trzy, cztery i kręcimy się. Świat jest taki, jakim go widzisz. Zakręcony. Jest taki, za jakiego go uważasz. Jeśli przyjmiesz, że świat jest miłością, taki on dla ciebie będzie. Kręcimy się dalej. Kręcimy. Czy jest to możliwe żyć w rzeczywistości, w której wszystko zależy od ciebie? Świat daje tobie to samo, co ty mu dajesz. Dając światu dobro, otrzymasz dobro. Dając światu zło, otrzymasz zło. Wirujemy trochę w lewo, trochę w prawo, ale zawsze ostrożnie i do celu. Na czym to ja skończyłem? A. Zatrzymajcie się. Świat jest naszym przyjacielem. Tak jak ty jesteś przyjacielem dla niego. A jeśli nie jesteś jego przyjacielem, co wtedy? Hmm. Wtedy coś chyba nie gra. Przeciągnijmy się. Weź głęboki wdech i wydech. Przejdziemy się, by to wszystko przemyśleć. Stańcie jeden obok drugiego, ramię w ramię. Przepraszam, chmura w chmurę. I od prawej nogi idziemy przed siebie. Trzy, cztery. Prawa, lewa, prawa, lewa, prawa. I z powrotem. Pospacerujcie sobie na tym odcinku. Tam i z powrotem. Może zaplećmy ręce z tyłu. Zobaczymy, czy będzie wygodnie. Nigdy tak nie chodziłem. Całkiem nieźle i wygodnie.
Życie jest snem. Snem, który dzielimy z innymi ludźmi. Z ziemią, z niebem, także z samym sobą. Nie oznacza to nic innego, aniżeli faktu, iż ten sen pochodzi z twojego wnętrza, z twoich doświadczeń, przeżyć, myśli, ze złości, z przyjemności. Sen to twoja rzeczywistość. Suma twoich myśli tworzy twoje codzienne przeżycia. Weź głęboki wdech i wydech. Wdech, wydech. Pomyśl o jakimś marzeniu. Jakie by tu mieć marzenie? Hmm. Niełatwo. A może tak klasycznie. Chcę latać. To moje marzenie. Chcę oddać się marzeniom. Uniosę się nad ziemią. Wdech, wydech. Powiedz sobie w myślach: kocham świat. Kocham siebie. Chcę unieść się, by zobaczyć to, co kocham. Wszystkich ludzi, zwierzęta, oceany. Wdech, wydech. Możesz czuć się dziwnie. Nie przejmuj się. Za chwilę to minie. Twoje ciało nie jest gotowe na przyjęcie braku grawitacji. Wdech, wydech. Oddychaj. Oddychanie jest podstawą świadomości, a jak się domyślasz, umysł nie zastąpi oddychania. Często umysł w podejmowaniu decyzji jest niepotrzebny. Jego pycha dominuje i nie pozwala kierować się informacją, która płynie z serca. Zaufaj sercu. Oczyść je. Słuchaj czystego serca. Wdech i wydech. Zróbcie kilka przysiadów. W trakcie przysiadu rozłóż ręce do boku. Wdech, wydech. Przysiad i ręce do boku. Serce często traktowane jest tylko jako mechanizm tłoczący krew. Przysiad. Jest to spowodowane tym, że medycy serce poznali niemalże w całości. Przysiad. Natomiast mózg i jego właściwości poznaliśmy do tej pory w znikomym procencie. Przysiad. Najwięksi geniusze używają mózgu jedynie w sześciu procentach. Przysiad. Czy ta ograniczona wiedza na temat naszego mózgu powoduje lęk przed nieznanym? Przysiad. Lęk przed niepoznanymi możliwościami naszego mózgu? Przysiad. dziewięćdziesiąt cztery procent nieznanego paraliżuje informacje wysyłane przez serce. Przysiad. Hmm. Wszystko w naszym ciele razem współpracuje. Przysiad. Każdy głos wewnętrzny jest ważny. Serce jest niezmienne i zawsze czyste. Przysiad.
Wszystko ze sobą współpracuje. Wszyscy jesteśmy ze sobą połączeni, każdy z każdym. Człowiek z człowiekiem, ziemią, zwierzętami, roślinami, niebem, oceanem. Jesteśmy częścią całości. Sama już świadomość istnienia połączenia ze wszystkim daje ogromną siłę i spokój. Daje siłę wartości, która płynie z wnętrza człowieka. Poczucie braku wewnętrznej wartości często daje o sobie znać poprzez zewnętrzne zdarzenia. Na przykład nie było rano bułek w sklepie, a mleko okazało się zakwaśne. I znów to słońce w twarz, wiatr w oczy, na dodatek musiało się jeszcze rozpadać. Te wszystkie sytuacje mają wpływ na nasze samopoczucie, ale jak będziemy słuchać wewnętrznego głosu, będziemy spokojni. Spokój da nam łatwość zaakceptowania jakiegokolwiek niepowodzenia, co wyeliminuje przelewanie niepowodzeń na innych. Podnieś prawą rękę do boku. Spójrz na inne chmury. One też mają podniesioną prawą rękę. I teraz na trzy, cztery podnieś lewą rękę do boku. Trzy, cztery. Zobacz, wszyscy to robią. Wszyscy są ze sobą powiązani. Puszczę wam jakąś muzykę, a wy polatajcie sobie jak samoloty. Pamiętajcie, że teraz nie jesteście sobą, a jak się nie jest sobą, to wszystko można, nawet latać. Chcę oddać się marzeniom. Uniosę się nad ziemią. Wdech, wydech. Zbierzmy się w jedną grupę, by nasza wspólna siła was uniosła. Głęboki wdech i wydech. Ugnij nogi w kolanach. W miarę narastania dźwięku powoli prostuj kolana. Zobacz, jesteś dziesięć centymetrów nad ziemią. dwadzieścia centymetrów. jeden metr. pięć metrów. Uwaga, przewody wysokiego napięcia. dziesięć metrów. pięćdziesiąt metrów. sto metrów. Spójrz w dół, jakie drobne są kamyczki, a ludzie prawie niewidoczni jak mrówki. Jesteśmy na stu pięćdziesięciu metrach. Coś wam pokażę, ale musimy szybko polecieć do przodu, kilka kroków. Ustawcie się jeden za drugim. Wiecie jak. Gęsiego. Wiem, nie jest łatwe przemieszczać się na takiej wysokości, ale musicie szybko ustawić się gęsiego. Nieistotne kto pierwszy. Stań na palce i od prawej nogi ruszamy. Trzy, cztery. Prawa, lewa, prawa, lewa. W tym rytmie lecimy. Jeszcze. Jeszcze na palcach. I teraz w lewo zwrot i lecimy jeden obok drugiego. Jeszcze pięć kroków i Stop. Niby nic nadzwyczajnego. Żadnych atrakcji, a jednak. To, co widzisz, to nic innego jak rzeczywistość. Twoje myśli, one stwarzają rzeczywistość. Jeżeli w życiu istnieje piękno, wtedy to piękno stwarzasz teraz. Widzisz je tu i teraz. Czy nie jest pięknie tak po prostu? Idea ta powiada, że piękno to stwarzasz dzięki temu, iż w tym momencie doświadczasz go, podziwiasz i uznajesz je. Jeżeli nie uznajesz go, jeżeli stracisz poczucie piękna, wtedy cała otaczająca cię ziemia straci swoje piękno. Jak wiemy, dzieje się tak w niektórych miejscach na ziemi. Przeskoczymy w takie miejsce, gdzie życie straciło swoje tymczasowe piękno i pracuje nad tym, by to piękno powróciło. Obróćcie się do tyłu. Kto by chciał żyć w takim świecie? Nie myślmy o nim, a przestanie on istnieć. Własnym myśleniem pozwalasz, że ten świat istnieje. Jeśli będziesz mówił o wojnie, nawet że jesteś przeciwny wojnom na świecie, to cały czas będziesz mówił o wojnie. I ona będzie miała sens. Będziesz nakręcał temat i oddawał mu swoją energię. Wróćmy z tego świata. Polećcie we własnym rytmie. Każdy tak, jak chce. Tam, gdzie startowaliśmy. Powoli. Mamy czas. Jeśli jesteś przeciwko wojnie, mów o spokoju. Zwróć uwagę na piękno, jakie cię otacza. W piękno inwestuj swoją energię, a będzie ci ono dane. Spokój daje możliwość marzyć. Marzyć o tym, co możliwe i w zasięgu ręki. Jak chcesz, tak zrobisz. Możesz jechać na front i walczyć, ale czy taka postawa nie powiela ilości osób zaangażowanych w konflikt militarny? Jak małe dziecko nie zjadło obiadu, a chce czekoladę i płacze. Czy nie jest stosownym poczekać, aż się uspokoi? Wtedy można porozmawiać, wytłumaczyć. Jest wtedy duża szansa, że zje spokojnie obiad i zapewne dałbyś wtedy dziecku czekoladę. Jak będziemy wykrzykiwać brak zgody na operacje militarne, niewiele się zmieni. Ty masz swoje życie. Oddychasz powietrzem. Pomagasz tym, którzy pomocy potrzebują. Nie czerpiesz korzyści kosztem krzywdy innych. Nie potrzebujesz być leczony bombami. Ale się ze mnie zrobiła maruda. Dobra. Jak stworzysz więcej radości z danej chwili i uznasz ją, wtedy tym bardziej wzmocnisz i wzbogacisz siebie. Nie chodzi więc o to, kim byłeś, lecz kim jesteś. Od tego zależy, co posiadasz w każdej chwili. Tak samo przyszłość nie leży tak po prostu przed tobą i nie czeka, aż natkniesz się na nią. Przyszłość jest ciągle kreatywna i odpowiada myślom, które teraz zasiewasz. Chęć zmienienia jedynie świata zewnętrznego byłaby stratą czasu i energii. Jeśli naprawdę chcesz zmienić świat zewnętrzny, zacznij od własnego serca. Czary mary. Spróbujemy zrobić to teraz? Pomyśl o tym, jak chciałbyś, by twój świat wyglądał. Zobacz go oczyma wyobraźni. Zamknij oczy. Jaki on jest?
Wolny od przemocy? Harmonijny? Pełen radości? Jaki on dla was jest? Niech każdy sobie odpowie sam. Jacy wy dla niego jesteście? Piękni, szczęśliwi, uśmiechnięci, wolni. Jak chcesz, by taki on był dla ciebie, zacznij go takim widzieć. Mów o jego zaletach i to rozwijaj. Będzie to miało wpływ na los świata, polepszysz swój własny świat. Potem powiesz swojemu sąsiadowi, jak zmienić widzenie świata. Będzie coraz więcej szczęśliwych ludzi. W końcu każdy będzie miał głowę w chmurach. Stanie się to rzeczywistością. Otwórz oczy i zobacz świat taki, jaki chcesz, a taki on będzie. Wróć do siebie, do swojego imienia, wieku, tożsamości. Wróć do tego, co potrzebne do tworzenia dzisiaj. Wszystko, co potrzebne do tworzenia dzisiaj, jest w twoim sercu, w głowie, w duszy, w miłości. To wszystko jest w twoich marzeniach. Pokręćcie się w kółko. Wszystko jest możliwe. Marzenia się spełniają, jeśli tego chcesz, marzycielu. Zapraszam do kolejnych podróży. Następnym razem polecimy wyżej. Zatrzymajcie się. Wszystko jest. Do zobaczenia.